Siema R C świry, R C świrki, witam was, was samozwańczy król R T R-ów, czyli kto? No ja. No to co? No to lecimy z koksem. No to co? No to jak lecimy z koksem, zobaczcie, co tam się dzieje. Normalnie pomiana, to jest, posłuchajcie, to jest poniedziałek, godzina, która? Pół do ósmej. Zobaczcie, co się dzieje u nas na torze. A teraz posłuchajcie, mam dla was bardzo radosną wioz-, yy, wiadomość. Po ustaleniach z owcą i tutaj z chłopakami zorganizujemy dla was zawody. Będą to zawody dla short course'ów w skali jeden dziesięć. Yy, będzie podzielone na klasę dwa W D i cztery W D oraz klasa jeden dziesięć Open, też dwa W D i cztery W D. Yy, Zawody będą odbywały się na zasadzie jednodniowej. W sobotę yy, będzie to powiedzmy jeden bieg treningowy, yy, trzy kwalifikacje i trzy finały, także już się gotujcie. Co do terminów, to Wam na razie nie podamy, bo to wszystko będzie zawsze uzależnione od pogody. Będziemy się starali Wam podać tak powiedzmy z, dwu, z dwutygodniowym, tygodniowym wyprzedzeniem, abyście mogli się przygotować. Pętle mamy, prąd skombinujemy, jedynie co to musicie zabrać wodę i wodę, e, na tą sobotę i zobaczycie, będzie, wiecie co to znaczy kciuk, będzie zarąbiście. Także czekajcie na informacje, informacje będą podawane, to będą mini mistrzostwa short course'ów i mini mistrzostwa klasy jeden dziesięć Open. Postaramy Wam się zorganizować, yy, powiedzmy, no jak się uda, no trzy cztery zawody, żeby to była powiedzmy też jakaś kwalifikacja. Na zasadzie jednodniowej, możecie przy, w sobotę, żebyście nie musieli jechać na dwa trzy dni, jeden dzień, będzie zarąbiście, to jest naprawdę super piękny teren. Także co, moi kochani, przechodzimy teraz do wiadomości parafialnych, czyli jak przechodzimy do wiadomości parafialnych, musi być, ale coś wam powiem, wiecie co, że już mnie normalnie palec boli, ja już nie mogę kierowcom z boku pokazywać międzynarodowego gestu pokoju. No dobra, to przechodzimy do wiadomości parafialnych. Down, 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 jak zwykle, wiesz, zaznaczek wjechał. Posłuchajcie, jesteśmy w wiadomościach parafialnych. Dzisiaj w wiadomościach parafialnych będzie O P R. A dla kogo będzie O P R? A dla tych ludzi, którzy przychodzą i jeżdżą po mokrym i wilgotnym. Posłuchajcie, to, że wyszło słońce, zrobiło się nagle gorąco, tak jak było wczoraj, to nie znaczy, że tor wysechł. Wy przyjeżdżacie, wy to niszczycie. Ja wam coś powiem. Ten tor powstał dwa lata temu, na początku ja tu przychodziłem dzień w dzień, potem zaczął przychodzić taki Kuba, Tomek, Piotrek, jeszcze kilka osób, w tym roku coraz więcej i my codziennie o ten tor tak dbaliśmy, że wy każdego dnia widzieliście go, że wygląda w takim samym stanie. Ale to nie znaczy, że jak on wygląda w takim samym stanie, to że to się robi samo. Nie, tu wszyscy, wszyscy, którzy budowali ten tor, którzy o niego dbają, starałem się, żeby on wam długo służył, więc błagam was, błagam, jak przychodzicie, widzicie, że on jest lekko miękki, wilgotny, to, to nie jeździcie, a powiem wam dlaczego. Ja mam odznakę strażnika Teksatoru, ponieważ mieszkam najbliżej, ale ostatnio odznakę strażnika Teksatoru nabawił się Tomek. Posłuchajcie, teraz zobaczycie takie zdjęcie. Zdjęcie wjechało, widzicie, co Tomek robi z tą sikierą, więc posłuchajcie. Ja wam nie radzę przychodzić, kiedy tor będzie mokry, bo was czeka coś takiego. Dobra, kochani, no to co?
Dużo zdrówka, aby wam się modele łamały tylko jak będzie mokry tor u nas, jak będzie suchy, żeby się nie, nie łamały, więc sayonara.